Ola, Ola, pokaż swojego chłopaka.
Tu jest.
Kocham się z nim czasem. A ta dziewczyna, której czasami ten?
To jest
Tu jest.
O ta.
ta, dzień dobry.
Dzień dobry, TVN. A nie widać jej twarzy.
No ale jak to?
No bo ona jest ocenzurowana. A wiecie, który jest fajny chłopak?
Ty jesteś ocenzurowana.
Pokaż, pokaż.
A tu stoi.
Ej, Milena, tu jest, nagraj dziewiątkę. Nagraj dziewiątkę.
Nie widać go.
Fajny chłopak.
Milena, tu jest dziewiątka.
Dziewiątka.
Dziewiątka tu jest, tu jest
Musisz nagrać dziewiątkę.
Tu dziewiątka.
dziewiątka, tu jest dziewiątka.
Czekaj, a tu jest gdzieś z piątki moja koleżanka.
Czekaj, czekaj, dziewiątka, dziewiątka.
A gdzie jest piątka? O tu. Tu jest Asia. Moment. Tak, tu. Asia, siema.
Tu jest Młodości dodaj mi skrzydła.
Młodości, żeby tobie nie dodali.
Adama Mickiewicza.
O, tego bardzo kocham też kiedyś kochałam.
<laughs> Jaki bushman, ale go nie widać.
A ja bym chciała wam pokazać mojego chłopca.
A no to pokazuj.
Czekaj, gdzie jest mój chłopiec?
To był tutaj mój.
Mój nasz.
Nasz wspólny.
Każdy znajdź innego.
Wspólny. Nie, to jest nasz wspólny.
Masz tu w łączności dużo chłopców.
Ty se idź, pobądź się.
O, ten taki ma uszek, uszatek.
Pobądź. Uszatos.
To jest twój uszatus.
Ale nie widać tego na aparacie.
Gdzie jest mój ten?
Ten też jest fajny.
Ej, dziewiątka.
Olka, Olka, weź, bo ja zaraz jej przywalę.
Ty, dziewiątka. Ej, tu jest mój chłopczyk.
To są fajni chłopacy. Gdzieś już tutaj byli.
Tu jest mój chłopczyk.
O, tu byli fajni.
Tu jest
A to jest mój,
Tu jest najlepszy.
chłopczyk.
właśnie ja go wcześniej pokazywałam.
No Jezu, kogo ty nie masz?
Dobra, idziemy stąd.
O, a ta mama moja to jest fajna.
Mamunia, ciocia.
A to jest twój chłopak, nie? Tutaj obok.
To jest żona mojej
Ten zielony.
No, to jest mój
mamy.
On jest fajny, fajny jest.
Pokaż.
To nie widać go dokładnie. Ale fajny jest.
No nie widać go.
Dobra, kończę. Takie mordy.